Piękny prezent na dziesięciolecie istnienia Jokera Mekro sprawiły kibicom podopieczne Andrzeja Nadolnego, które wygrały turniej o pierwszą ligę, wyprzedzając w walce o awans zespoły z Łodzi, Gliwic i Proszowic. I tym samym na stałe zapisały się w historii świeckiego sportu. Trener Nadolny jest niezwykle zadowolony z postawy zawodniczek podczas zawodów rozegranych w Łodzi. Jednocześnie ma nadzieję, że ten sukces przyczyni się do większej popularyzacji siatkówki w naszym mieście.
Ten y, ostatni okres przygotowań do, do turnieju y, było widać, że dziewczęta już podeszły bardzo poważnie, skoncentrowały się, ta atmosfera w zespole zaczęła, zaczynała wyglądać coraz lepiej i pojechaliśmy walczyć, walczyliśmy, no i efekt jest, bardzo się cieszymy. Myślę, że o takich rzeczach się myśli bez przerwy, tak można powiedzieć, w, pewnym, w jakimś tam stopniu. Na pewno nie, nie mamy, nie jesteśmy na etapie jakichś konkretnych już tam decyzji czy propozycji. Wiadomo, że dużo się musi zmienić, że przede wszystkim tak jak do tej pory nie może być w tym sensie, że to tak, no nie chcę mówić, e, mało profesjonalne było do tej pory, bo to zależy pod jakim e, względem, ale rzeczywiście trochę, e, może przede wszystkim nie trochę, przez brak e, finansów, no to taka, takie rzeczy jak na przykład łączenie przeze mnie funkcji, wielu funkcji, takich jak prezes, trener, kierownik drużyny i tak dalej, i tak dalej. No nie, nie, nie wróżyłoby nam dobrze, gdybyśmy chcieli dalej tak postępować w tej pierwszej lidze. Musi to już być bardziej profesjonalne. E, muszą się po prostu też pieniądze znaleźć na, na to wszystko. My chcemy, się, ja, ja myślę, że chciałbym tutaj więcej naprawdę mówić nie o tym, co było na turnieju i o tych szczegółach, bo mówię, na turnieju najważniejszy był rzeczywiście wynik i to, że go osiągnęliśmy, ten awans. E, to, że zawsze jest w, w każdej drużynie i w każdych takich turniejach, walkach różne są chwile, czy chwile piękne, gdzie wzruszeń pięknych, gdzie, gdzie właśnie sukces daje takie, takie fajne chwile, jak my mieliśmy przez cały na przykład powrót do świecia. Ale są też i, i emocje, i nerwy, i, i, i płacz taki jak na przykład w sobotę po meczu. Ale tak jak mówię, e, dla mnie ważniejsze jest właśnie mówić o tym, jaki to jest rzeczywiście sukces dla nas, jako Jokera, jako środowiska związanego z siatkówką, ale też jak dla świecia, że myślę, że e, po prostu teraz jest, e, było takie wyzwanie, zobowiązanie, żeby powalczyć, a teraz jest zobowiązanie, wyzwanie, żeby tego nie zmarnować. Myślę, że dla środowiska, jeżeli popracujemy, bo to też ja sobie stawiam przynajmniej takie zadanie, trochę więcej nad promocją by trzeba popracować, żeby więcej ludzi na mecze przychodziło, żeby ta... Chociaż my się nie mamy czego wstydzić, przez te kilka sezonów grając, rywalizując z innymi klubami, ja mogę powiedzieć spokojnie, że to były wyjątkowe przypadki, że mogliśmy czuć, że ktoś robi na, organizacyjnie na podobnym czy lepszym poziomie w drugiej lidze te sprawy.
Także tu się nie mamy czego wstydzić. Faktem jest, że chcielibyśmy z tego zrobić taki, taką wizytówkę miasta, a na to trzeba popracować w różnych tam aspektach i, i, i pod różnym względem. Od strony sportowej trzeba się przygotować, to jest najważniejsze, no bo jak nie będzie wyników, będziemy, a na pewno w pierwszej lidze będzie trudniej, więc jak nie będzie tego wyniku, no to nie wiem, co byśmy nie robili, to odbiór będzie zawsze taki sam. Będzie rozczarowanie, ludzie przestaną przychodzić i tak dalej, i tak dalej. Ale też od tej strony właśnie promocji organizacji, żeby to, to takie mecze pierwszej ligi siatkówki były wydarzeniem, świętem dla ludzi, żeby wszyscy tu kojarzyli nasze miasto z tą siatkówką, żeby to rzeczywiście było taką wartością no, większą, to to musi wszystko jakby działać, być oprawa i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że to jest jakieś wyzwanie dla mnie wielkie, a od strony sportowej, no nie tylko dla mnie, bo dla wszystkich działaczy klubu czy naszych sponsorów, ale ja mówię tutaj, tak jak przed chwilą mówiłem, łącząc te różne funkcje, to w, w, w każdej mogłem się spełnić do jakiegoś etapu i zawsze mi brakowało czasu czy energii na, na coś, co można lepiej zrobić. Także na pewno trzeba sztab szkoleniowy stworzyć, poszukać trenera, trzeba e, no, profesjonalnie do tego wszystkiego podejść i zrobić z tego takie naprawdę e, jakąś tutaj markę, wydarzenie w mieście, każdy, żeby każdy mecz był wydarzeniem. A myślę, że e, miasto i ludzie tu, środowisko, kibice zasługują na coś takiego, żeby coś takiego, taki to, produkt najwyższej jakości w pierwszej lidze mieć. E, A to będzie się przekładać, tak jak tu ważne jest przez władze miasta podkreślane, czy przez mieszkańców to, że, że najważniejsze jest popularyzacja sportu, jakiegoś zdrowego trybu życia, popularyzacja ruchu wśród młodzieży. To myślę, że właśnie taki wiodący klub, tak pierwsza liga powinna właśnie na to pracować, żeby młodzież garnęła się do sportu, żeby dziewczyn w Jokerze trenowało więcej, a my nie mamy się, jeżeli chodzi o pracę młodzieżą, z młodzieżą też czego wstydzić.
Same zawodniczki niezmiernie cieszą się z faktu, że udało im się wywalczyć tak upragniony awans, ale zaraz dodają, że już zaczynają myśleć o nadchodzącym sezonie, w którym występować będą na zapleczu Orlen Ligi.
No na pewno tutaj w Świeciu jeszcze chyba, znaczy siatkówka nie miała takiego sukcesu, więc no na pewno wpisałyśmy się do historii świeckiej siatkówki. No i tak jak koleżanka powiedziała, fajnie to wyszło, że razem na dziesięciolecie klubu, więc bardzo się cieszymy.
Na pewno atmosfera, <laughs> tak jak trener mówi, pod koniec już w sumie sezonu, przed samym turniejem w drużynie się poprawiła i to było widać na treningach i na tych ostatnich meczach. W Łodzi na pewno, na pewno nam pomogła nasza atmosfera, wspólne to, że trzymałyśmy się razem, jedna za wszystkie, wszystkie za jedną. Na pewno mm, mogę z pewnością powiedzieć to, że w Łodzi wygrały, z Łodzią wygrałyśmy trzy dwa, to w tym piątym secie to była jednak atmosfera.
No i to, to pomogło.
Trzeba również zaznaczyć, że skład na pierwszą ligę nie będzie się zbytnio różnił od tego, który wywalczył awans, tak więc nie będzie aż tylu roszad, jak to miało miejsce w tym sezonie. Jednak prawie na pewno dojdzie do zmiany na stanowisku trenera, bowiem Andrzej Nadolny zrezygnował z tej funkcji, by poświęcić się tylko sprawom organizacyjnym.
Na pewno mogę uspokoić, bo aż tylu, no teraz musiałem sobie przypomnieć, ile było, wiem, że było dużo, cztery zawodniczki chyba zostały, czy trzy, czy trzy.
Tak, cztery. Cztery.
To no tak, e, mogę powiedzieć, że na pewno tylu nie będzie zmian. Na pewno to, co przed chwilą mówiłem o e, takim podejściu profesjonalnym i o przygotowaniu zespołu, e, no będzie nas zobowiązuje do tego, żeby nad tym wszystkim się e, zastanowić, ale przede wszystkim na przykład taka rzecz e, podstawowa to to, że skoro ma być tu e, trener, od którego będziemy oczekiwać efektów odpowiednich wyników, no to nie można stawiać sytuacji tak, że on nie ma powiedzenia nic w odnośnie składu. Także ja mogę tylko po, po, potwierdzić, że na pewno będziemy chcieli jakby, mm, bo często tak jest, że zespoły robią awans, a później rzeczywiście, chociaż w naszym przypadku w poprzednim sezonie tak nie było, <laughs> że się wymieniło skład, a był awans. Że często ten skład się zmienia, no bo zespół w naturalny sposób w wyższej klasie rozgrywek musi być wzmocniony. Myślę, że u nas te wzmocnienia też są potrzebne, ale nie będzie takiej rewolucji. Zresztą o tym była mowa, ja osobiście mówiłem do, do zawodniczek. Eee, także no na pewno to, co na dzisiaj mogę powiedzieć, to, bo, bo dla mnie kluczowe to jest to właśnie, co mówię o trenerze, że skoro ma przyjść trener i ma robić wynik, to on nie może nie mieć nic do powiedzenia e, co do składu.
Wszyscy kibice nie mogą się już doczekać pierwszego meczu na zapleczu Orlen Ligi we własnej hali. Miejmy nadzieję, że również w pierwszej lidze siatkarki Jokera Mekro dostarczą nam wielu siatkarskich emocji, a przekonamy się o tym jesienią.